Witajcie. Dzień piąty, czyli dzień naszej podróży na półwysep Samana. Podróż zaczęła się w klimatach bardzo deszczowych. Zatrzymaliśmy się na stacji, żeby zatankować. Okazało się, że tam jakiś pan stoi z motorkiem i robi na miejscu hamburgery, takie śniadaniowe z jajeczkiem i z mięskiem. Więc skorzystali. Następnie po dosyć długiej podróży, żeby wjechać na półwysep, zatrzymywaliśmy się na różnych dzikich plażach. Dzikie plaże niestety nie są zawsze do końca ładnie posprzątane i nie są takie, wiecie, rodem ze zdjęć, które widzicie w magazynach. Czasami są po prostu pełne śmieci i innych rzeczy i człowiek się zastanawia, ile to śmieci pływa w oceanach i wodach. Ale kiedy już dotarliśmy w okolice Las Terrenas, gdzie plaże są utrzymywane, tam są hotele, tam są turyści, to plaże są piękne, piasek jest miły, woda jest ciepła, po prostu taki prawie że raj na ziemi, że zresztą sami zobaczycie na zdjęciach. Jestem lekko zdziwiony brakiem powszechnej znajomości angielskiego wśród ludzi, którzy pracują z turystyką, czy to w barach, czy na mieście. Ale całe szczęście zawsze uda się gdzieś znaleźć dla kogoś, kto mówi, albo obcokrajowiec mieszkający tutaj, albo ktoś, kto się jednak zainwestował w znajomość języków. Po naszym dojeździe do samej miejscowości Samana, gdzie obczaliśmy po drodze sposób ataku na wodospad cytrynowy, umówiliśmy się na następny dzień na wyjazd na Kumbaki, po czym zjechaliśmy do naszego pięknego apartamentu na wieczorny relaksik. I tak minął dzień piąty. Zapraszam do kolejnej relacji.